Klub sportowy z Rogaszyc w przedostatnim meczu domowym rundy jesiennej pokonał K P Słupia trzy do dwóch. Pierwsza połowa była dużo lepsza w wykonaniu gospodarzy, którzy prowadzili trzy do jednego. Po zmianie stron stworzyli sobie kilka dogodnych sytuacji, ale zabrakło im skuteczności. Rozmiary porażki zmniejszyli natomiast zawodnicy ze Słupi, co spowodowało duży niepokój wśród kibiców, którzy obawiali się, że Rogaszyce nie zakończą spotkania dwunastej kolejki z kompletem punktów. Koniec końców, po końcowym gwizdku mogliśmy usłyszeć:
Tak się bawią, tak się bawią, Rogaszyce! Tak się bawią, tak się bawią, Rogaszyce! Tak się bawią,
Bramki dla Rogaszyc strzelili Bartosz Jordan oraz Kacper Mądry. Jedno trafienie było samobójcze. Dla Słupi z kolei trafiali Krystian Gruszka i Patryk Werner. Warto dodać, że przed samym końcem drugą żółtą, a w konsekwencji czerwoną kartkę ujrzał Jacek Łaś z zespołu gości.
Na pewno mecz niewykorzystanych sytuacji, bo e, tyle, co szczególnie w pierwszej połowie mieliśmy dogodnych, klarownych sytuacji e, do podwyższenia rezultatu e, i troszkę potem przez to, przez to nerwowości w końcówce, ale chwała naszemu zespołowi, że e, pomimo e, tej trudnej końcówki, gdzie musieliśmy się bronić, troszkę, troszkę obniżyć e, obronę naszą drużynową, dowieźliśmy ten wynik do końca. I, i mówię, możemy tylko, tylko mieć pretensje do siebie, ale mówię, cieszy, cieszy na pewno, że tych sytuacji jest sporo i, i że podnieśliśmy trzy punkty z murawy.
Co tu dużo mówić, nie wchodzimy w spotkanie, dajemy dwa prezenty, które kończą się dla nas stratą bramki. Znowu musimy gdzieś wynik gonić, przyjeżdżamy gołą jedenastką na mecz, tak się nie da. Myślę, że nasze miejsce w tym momencie jest zasłużone.
Mecz dosyć ciężki, drużyna ze Słupi jest silna fizycznie. Mieliśmy swoje sytuacje, niestety nie wykorzystaliśmy. W drugiej połowie mogliśmy ten mecz zakończyć. Pod koniec wpadła bramka na trzy dwa. Było trochę nerwówki, ale udało się i jest kolejna wygrana.
Zawodnik Rogaszyc na trzy kolejki przed końcem podsumował dotychczasowe wyniki. Czy w drużynie jest zadowolenie?
Myślę, że jest w porządku. No wiadomo, kontuzje się zdarzyły, były kilka meczy, gdzie jeździliśmy w mniej, mniejszej liczbie zawodników. Ale liga jest teraz dosyć wyrównana, nie ma jakichś faworytów do wygrania tej ligi. Także każdy, każdy mecz jest wyrównany.
Kolejnym przeciwnikiem Rogaszyc będzie Las Kuczków.